Wiesz co?
Co? Czy chcesz powiedzieć?
Teraz wiesz, dlaczego nie lubię z tobą grać. Jak zwykle wychodzi na to, że gram na platynę.
Przepraszam, to nie jest moja wina, że mam takie wysokie KDA.
Twoje KDA to twoja liga w ogóle. Aha. Rozumiem, że według Lola w ogóle miałem zapomnieć o pomyśle startowania Nidale na Mida? Tak? Według Lola to jest dżungler? Tak? Największa szansa wygranej, tak?
Według Lola Rumble jest na topa.
<laughs> Wiem, dlaczego Xerath mnie nie będzie zabijał.
Bo?
Ten taniec.
Sram ogniem. Prrrr.
Co ty robisz?
Sram ogniem. Prrrr.
Twój argument jest idiotą.
Prrrr.
Od kiedy, kurczę, ogień robi...
Dobra. Psss.
Wiesz co? Wiesz jak robi ogień?
No.
Igni!
Jezu, za dużo Wiedźmina.
Tak. Aha. Gdzie... Kurwa mać! Indykator obrażeń u Xeratha, nie? Met od tego indykatora nadal mnie trafił, nie?
Można?
Wszystko jest pod kontrolą, nie? Im wyższa liga, tym większy zasięg.
No jak?
No właśnie. No, w brązie nie miałem takiego zasięgu na trendzie. Ale jak zacząłem stosować ognistą armatę, no to wszystko się zmieniło.
Wiesz, jak wyglądało bicie takim trendem?
No chyba nie chcę wiedzieć nawet.
Ja nawet nie czuję, że biłem. Czy on ma już blue?
To zaraz?
Aha.
Czyżby miał nasze blue?
Nie, swoje. Czekaj, mówisz, że to jest platyna, tak?
Czyżby skradł Eko? No.
Wow, jest trzecia minuta, ja jeszcze żyję.
Ciesz się.
Dobra, jeżeli zaczął od blue, raczej on nie zaczął od blue, tylko po prostu mu je kurwa dał. No to możemy się go Woluju! Woluju nie. Poczułem lagi. A raczej takie lagi, że po prostu mi dojebał, a ja dopiero obudziłem się teraz. I to jest kurwa nie fair.
Poppy nie ma flasha.
Aż no kurczę. Oby zdech. A jakbym się szczaił?
Fuck them all. Ty, Rumble jest zajebisty na dżungli.
Co nie jest zajebiste na dżungli? Wszystko jest zajebiste na dżungli.
Soraka. Nie jest.
Soraka leczy.
Ale nie siebie.
Sam... Zabij go, przyjacielu. Zabij go, przyjacielu, bo jak będzie miał szóste, to mnie zabije. Nie!
Ja.
To miało nawet sensu nie miało.
Te 3-0 do czwartej minuty zawsze spoko. Ja to nagrywam? Ja to nagrywam!
Ty to nagrywasz? O Boże, każdy widział tego flesza. Skin wszystko i tak wygrywa.
Co?
Największe cycki w całej grze.
Polemizowałbym. Ty, tak sobie myślę, że mogę zaraz po prostu bić się na ganka na bota.
Nie rób tego, przyjacielu.
No, strach trochę.
Mhm. Na diamenta?
Na Dravena, nie na Diamanta.
Nie, wróć, to jest takie chyba kupiony diament, wiesz, bo on ma aż 3 AP.
Z masterki, że zwiększa damage.
Ja potrzebuję zabić tego kolesia.
Też mam piąty level, wiesz?
Marnuj manę, kolego.
Czy zaraz znowu przyjdę?
Hyc, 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 pyr, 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 pyr. Hyp.
Po golemie ci wpadnę na ganka. Będę mieć szósty już.
Fajnie, dostałem takiego połka, że no nawet aż się ani schować, ani nic. Jedyne, co się może chować, to moja duma.
Zastaw się, postaw się, mówisz, tak? Dobra, ja ci już wbijam na ganka.
Przyjacielu chyba to widział. Czekaj, widział cię? Nie widział cię? Jest idiotą? O kurwa mać. A, bije mnie. A, mam asystę w końcu! A zgadnij, co zrobiłem.
GG easy. No.
Ofensywny Ignite.
Aha.
Miałem nadzieję ci sksuć.
Rumble OP! Rumble OP!
Co?
Rumble OP, OP, OP.
Nie zgadnę, testujemy... <laughs> Ale weź mnie wysłuchaj może.
No.
Testujemy postacie, które nadają się z pożeraczem, mimo że przedtem nie mają pożeracza po prostu. Ło! Ło! Zabiłem platynę! Ło!
Ty, to już jest wygrana.
I wiesz co, to była platyna, nie? No to wiesz, no to... Kurczę mać, no co się dzieje w ogóle? Teraz nie wiem, czy ja aż tak dobrze czuję sytuację, czuję moją myszkę, czuję klejnoty Tarika.
Czujesz swoją myszkę? Okej.
Klejnoty Tarika. Czy po prostu, no po prostu albo to jest kupione konto, albo ja nie powinienem nigdy trafić do Silvera.
Do Silvera powinieneś trafić i dać na ganka.
Dlaczego do Silvera? Dlaczego chcesz dla mnie jak najgorzej? Ej. A nie, powiedziałeś, że idziesz na ganka.
No tak. Nice.
Jej, tygrysek, hops. Tygrysku, co dzisiaj będziemy robić? Będziemy fikać. Do kibiców Pogoni, bo kurczę, nie, dobra, nie obrażamy żadnych kibiców.
To mi tak się wydaje, że zaraz jako wyjdzie, jakiś ten wyjdzie.
Nie, nie, ale wiesz co, połowa ludzi wie, gdzie mieszkam, daj gryza.
<laughs> Połowa ludzi wie, gdzie mieszkam, daj gryza. Okej.
Nie ma tego. Idź tam powiedz.
Wait, stąd dziwna pizza. Jak śmiałeś?
Wcześniej dostałam 16.
Wieża, dlaczego?
Wcześniej dostałam ciepłą pizzę.
No ale to było wcześniej. Dobra.
Można go debnąć w sumie. Za późno.
Nie, jak ja się zamotałem, nie no, co to było? Ale zabiłem? Nie. Kurwa.
Ten flash.
A, to mnie za flesze wrzucili do Silvera. Nie, wróć do Brązu 4, a stamtąd wyszłem do S3. No więc wiesz, jak to mówią. Uwaga na dżunglera. Mówią. Tak mówią. Tak mówią, tak mówią. Czy on ma ulta? Nie ma ulta, ale on już to skręcił. Ale widziałeś, jak pięknie wszedł w zakręt? SS.
No przecież życia nie mają.
I Wanda co nie chciała Niemca. Ale tam stoi obok tego. Jak to się ten nazywał, ten ziomek? A, ten ziomek.
Mój ziomek, mój ziomek.
Mogę! Ja chcę! Aaaa!
Nie, to dla niej jest, to mi pomogło to robić, nie to.
Ja chcę blue.
Nie ma blue dla ciebie.
I bo tutaj nie było blue dla ciebie.
Też nie ma dla ciebie.
Na rifcie w żadnej gospodzie. O czym ja znowu pierdolę. SS, SS. O kurwa, nie ten skill.
Już mam 9. poziom, lolo. Loluju.
Xerath. Nie wiem, gdzie jest Xerath, ale też może być miło. Oj, taka dzida leci. Dawaj, idziemy. Wchodzę w tryb incognito. O chuj, widzą nas.
Ja chcę stąd wyjść! Kurwa mać! Znów to samo.
Zabiłem jeszcze.
Tarik cię zabił.
Ta? Myślałem, że ten. <laughs> No git, to jest dobre.
Boże święty, uciekaj! Wiej! Co ja robię ze swoim życiem?
Nie no, Rumble jest OP.
Rak. O, ale flash. Widziałeś?
Nie.
Nie widziałeś? Lecimy kurwa tutaj. <laughs> Nie wyszło im.
No już. <laughs> Ale to są raki. Ludzie raki.
O, Igor, poczekałbyś na resztę zespołu. Ja nawet swojego towera nie... A nie, spuszowałem, chuj.
Dzięki czyim gankom na Wirli? No.
No, dzięki ile ja z tego killi miałem? Praktycznie wszystkie moje.
No ale to twoja wina, że ich nie wziąłeś.
Wszystkiego najlepszego jeszcze raz.
Dobra, to zaraz ci zrobię ganka.
Teraz oficjalnie. Wow! Goń się.
Daję na ring. To daję na ring.
Swan stay some YMCA. Zabrałeś mi dużego. Wow! Znowu mi zajebałeś killa. Super!
Sorry, to jest mój ten... Płomyk. Płomyk nadziei.
Mówisz znicz przy grobie Lecha Kaczyńskiego.
Niech będzie. Chcesz blue?
No pewnie, że chcę.
To chodź.
Woluję blue dostanę, a nie lepiej killa? Myśli. Zastanawia się. Myśli.
<laughs> Ty, czekaj, red jest ich. Jest ich red. I idziemy na popkę. Na popkę idziemy. Red i popek.
A pokazać ci fajną sztuczkę?
Weź, czekaj, idę.
Patrz.
Chodź do tej.
Kurwa mać. Ale będzie dzida. Nie widziałeś tego. Tego też nie.
No kurde, popek.
Tego też nie widziałeś. Umówmy się, że niczego nie widziałeś. Kurwa mać, znowu dostaję od wieży jak... O, nie! Kolego, nie. Hyp. Jest!
Nice.
W końcu ukradł killa. Miałeś mi oddać blue.
To chodź na ich.
Coś tak słyszałem. Zostaw miniona! Nie, minion! Minion Andrzej, dlaczego?
Ja pierdolę wieżę, odpierdol się.
Chodź na blue, ty co?
Ja więcej dostaję damage'a niż ja się leczę. Uwaga, ofensywna dzida, ile za... Co tak mało bije? I dzida!
LOL! Sorry.
Kurwa!
Dobra, na bota chodź.
Ja w ciebie, kolego, nie wierzę, on nie ma ulta. On nie ma ulta. Hyc! Jeszcze raz! Jeszcze raz! A, nie wyszło. To gdzie teraz, przyjacielu?
Dragon.
Odwiedziliśmy już ich reda, ich blue. Ej, może dzień dobroci dla zwierząt. Wow, kolego, nie.
O ty cholero jedna.
Kurwa mać, specjalnie flashnąłem gdzieś, żeby zabrać tego fraga. A no tak, debil nie zmienił się w tygrysa.
Weź Dragona.
<laughs> No kurde! Weź to, nie. Weź to, nie. Weź to, denied.
Człowiek skurwiel.
No nie, no ona mi blue. Nie, ja idę awka.
Nie idź, bo to jest wygrana gra.
Nara.
0, ej, Xeros platyny był, tak?
Aha. A Draven z diamentu. Ale słuchaj, nie jak przysłowie mówisz szczerze, ja w to dzisiaj kurwa nie wierzę, nie? Przebicie, nie przebicie, a dobra, poczekam. O! Dobry ult. A, wróć, czekaj, jeżeli wyniszczycie towera, to trzeba było mówić. Hop. Nie możemy wracać. Biegnę, przyjacielu, uleczę cię, jeżeli zdążę. Przyjacielu, uciekaj, uleczę cię. Idź, dawaj, biegnij. Patrz. Ło! Tomasz Kot zaprasza. O! Nie! Kurwa, dzięki. Ile z tego fragów miałem?
Nie.
Tylko jeden. Uleczyłbym cię, ale mam mało życia.
No ja dwa. To jest spoko.
Ale masz wiertło. Wszystko jest dildo, jeśli jesteś odważna.
Powiedz mi, jest coś ze mną nie tak?
Nie.
Nie, tylko, kurczę, jesteś psychopatyczny, kurczę, zamknięty w sobie, jesteś pesymistą. Twój ulubiony filozof to Schopenhauer.
<laughs>
Najlepiej iść się, kurwa, zabić. W sumie Schopenhauer dobra myśl, idziemy. Zwykły człowiek umiera dwa razy. Sion umiera dwa.
Dobra, lecę na tego. Zerata.
No, pazur czy lag.
Albo nie idę.
Kapa. Ja też chcę. Ale zasuwa. Biegnij. Nie trafiłem tą dzidą. Nic nie widziałeś. Dzida.
O shit, ale to zjebałem. Dobra, 1 za 2. Worth it.
Kurwa mać, co ta dzida?
Nice, masz moje buffy.
Wiać, wiać. Plan się udał. Teraz uciekamy. Zginął?
Tam dla Zerata fraga, ale jestem słaby. Ty mam 300 AP w 20 minucie.
No właśnie, potwierdzam.
What?
Ręce, które leczą.
Ale nie, kurde, to on jest zajebisty. Na Rumble.
Mhm, zajebisty. Z czego masz wszystkie fragi?
Z Q. Z płomycka. Bzycek, płomycek.
Z Igni.
Igni!
Igni!
Jep, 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 Igni! Draven plecy, uważaj.
O chuj, o! Wiesz, uleczyłbym cię, ziomek, no ale piszesz teraz w tej chwili. Co tu się odjebało? A, ja mam takie lagi. Wszystko jasne.
Ten jakoś nawet nie uciekał ode mnie.
Draven! To nie Draven, to Draven.
Patrz na item Ekon się chyba poddał kompletnie.
Ło! Co ja robię? Ole lag.
No ta, tłumacz się lagami scrollek, jak zwykle.
Ale nie... No kurde, jakbym nagrywał, to bym ci pokazał, nie? Ale... Oh. Kumbok. Co? Ej, odpal tam, ale tak na chwilę, nie?
No widziałem jako itemy, no i co?
<laughs>
Gastryk troluje, jak widzieć to ewidentnie.
Ale jak troluje? No, pa jak mu dobrze, dobrze wychodzi. On ma tyle many. Eko w ogóle używa many?
No.
<laughs> Myślałem, że wyszło. To byśmy dopiero mieli hyc, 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 hop, hyc, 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 hyc.
I hyc o podłogę. Dziecko kurwa bęc.
Patrz. Ja chcę go zabić, a nie, jednak nie, smok ważniejszy.
Dawaj na ring.
Jaki smok, kurwa, kill. Tylko kile.
Dawaj na ring.
O, tylko killer. Ja chcę! Ej! Zostaw, zostaw, zostaw.
Smite. <laughs>
Kurwa mać, nie! Taki jest wyrok ulicy.
Chodź na popka.
Co masz do Popka? Popek króla Albanii.
Ta. Popek król ma na bani chyba chciałeś powiedzieć.
Kurwa mać. Pedał za mną goni.
Mogłem zesmajtować, ale pomyślałem, dobra, scrollek.
Hop.
Jesteś tak skrzywdzony przez życie.
Ty właśnie, ile? Hop. Je! Ale smite, ale ofensywny smite, widziałem to. No, ziomek, miałem dobre chęci, chciałem cię uleczyć, ale przypomniałem sobie, że masz pasywę.
<laughs> O, Xerath.
Kto? A, Xerath.
Xerath.
Kto nie dostał asysty? Tylko kurwa ja.
Draga robimy, wiesz?
Uwaga. Ja chcę, przyjacielu.
Ej. GG. Tak się gra Rumblem, kurde mać, ale to była obska gra. Ja ją stawię cały.
A co? Ja byłem zły? Ja byłem zły? No dobra, byłem.
Byłeś do dupy, do dupy byłeś, Skrolek, do dupy.
Dzięki, lubię konstruktywną krytykę. Następną grą gram Teemo.
Także kończymy ten odcinek, wstawię go. Jezu, ale to jest dobre. Dobra, siema ludzie.
Za jakieś pół godziny, bo kurczę, odcinek trwał 20 minut.
No, dobra, siema ludzie, do kolejnego odcinka. Siema.
Nara.